Witam Was wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić światła mijania w samochodzie Volkswagen Golf czwartej generacji. Wydaje się, że jest to dość taka podstawowa czynność, którą robimy w samochodzie, czyli wymieniamy gdzieś tam światła w własnym zakresie. W nowszych samochodach jest to dość trudniejsza operacja, ponieważ wszystko jest tam gdzieś poupychane i jest gorszy dostęp do tych świateł, jednak w starszych modelach możemy sobie taką wymianę wykonać w własnym zakresie. Wiele osób pytało mnie, czy ja jestem w stanie pokazać, jak wymienić taką zwykłą żarówkę mijania, ponieważ gdzieś tam nie wiedzą, jak odblokować zaczep, który trzyma tą żarówkę. Ja dzisiaj będę wymieniał światła mijania, które są w podstawowej wersji na żarówkach H7. Kupujemy sobie takie zwykłe żarówki, mogą być z Philipsa, mogą być z jakiejkolwiek innej firmy. Ja Wam pokażę, jak wymienić żarówkę po stronie kierowcy, czyli przy akumulatorze, z demontażem tego akumulatora. Jeśli oczywiście taka żarówka przepali się Wam na trasie, nie będziecie tego akumulatora wyjmować. Ja Wam pokażę, jak to zrobić z zdemontowaniem akumulatora, wtedy mamy tutaj ogólnie lepszy dostęp. Pierwsze co robimy, to sobie wyciągamy zaślepkę od bezpieczników, żeby mieć dostęp do klemy dodatniej i klemy ujemnej. Odkręcamy tu śruby z klemy ujemnej, z klemy dodatniej i demontujemy klemę. Demontujemy tą klemę ujemną. Dajemy ją sobie gdzieś tu na bok. Teraz klema dodatnia. Zdejmujemy klemę dodatnią. I teraz, gdy chcemy zdemontować akumulator, w Golfie czwórce jeszcze jest mocowanie, które nam ten akumulator trzyma. Widzimy mocowanie akumulatora. Tą śrubę również poluzowujemy. Całe mocowanie ściągamy do dołu. Wtedy akumulator jest poluzowany. Gdy już sobie poluzowaliśmy te dwie śruby, teraz wyciągamy akumulator. Jeśli Wam tu nie brakuje żadnych plastików, będziecie tutaj mieli również taki plastik zaślepiający tu dostęp do świateł. Wtedy bierzecie zwykły śrubokręt, odkręcacie tutaj jedną śrubkę, drugą śrubkę, wysuwacie tą zaślepkę plastikową, dajecie ją sobie na bok. I widzimy po demontażu akumulatora oraz tutaj tego plastiku, że mamy tutaj bardzo dobry dostęp do naszego światła. Pociągnąć do środka samochodu i odchylić do lewej strony, żeby on nam się zsunął. W tym momencie odblokowuje nam się ta zaślepka, wyciągamy ją do siebie. I tutaj musicie zauważyć, że są tutaj takie zaczepy mocujące. I te zaczepy wchodzą tutaj. I po lewej stronie widzimy żarówkę od światła mijania. Teraz co robimy? Ciągniemy tą kostkę do siebie. Teraz jest taka metalowa zapadka, którą dużo ludzi nie wie, jak ją odblokować, na jakiej ona zasadzie działa. Ona jest zrobiona na podobnej zasadzie jak ta duża zapadka. Tu mamy taką metalową spinkę, a natomiast jakby w tej obudowie lampy mamy taki metalowy wystający element, który po prostu zahacza o tą spinkę. To jest u góry, widzicie? Tutaj. To jest ten metalowy element, który zahacza się cała ta spinka. I teraz tak, odblokować tą spinkę, musimy pociągnąć ją na pasażera i ona nam automatycznie odchodzi. Teraz wyciągamy starą, przepaloną żarówkę.
Od razu widzimy, że żarówka jest przepalona. I teraz bierzemy sobie nową żarówkę. O czym warto pamiętać, jeśli chcemy, żeby nasze nowe żarówki dość długo wytrzymywały? Warto nie dotykać tej szklanej bańki, ponieważ jeśli ona jest opalcowana, jest ona po prostu tłusta, taka żarówka po prostu krócej nam wytrzyma, szybciej się spali. Dlatego trzymajcie, pamiętajcie zawsze za tą tutaj metalowy element, żeby nie dotykać tej bańki. Jeśli już Wam zdarzy się, dotkniecie tą bańkę szklaną, warto po prostu sobie to wziąć i przeczyścić jakąś tam benzyną ekstrakcyjną, żeby po prostu gdzieś te tłuste ślady nam zniknęły. Teraz tak, kolejną rzeczą ułożenie naszej żarówki. Widzicie, u góry na żarówce jest taki wystający element. Ten wystający element musi przyjść do góry. Czyli tą żarówkę wkładamy tak. Teraz tak, jak mówiłem, staramy się nie dotykać w ogóle bańki żarówki. Montujemy ją w taki sposób, że ten wystający element jest u góry. Wkładamy ją do gniazda, czyli musi ona być tak zamontowana. Dociskamy ją do końca. I zaraz mamy najważniejszą rzecz, na której wiem, że dużo ludzi gdzieś tutaj polega. Czyli musimy teraz zablokować naszą nową żarówkę tą zapadką. Teraz robimy analogicznie. Gdy żarówka siedzi nam dobrze w gnieździe, bierzemy tą blokadę, dociskamy żarówkę. I teraz ważna rzecz. Żeby ta blokada dobrze zaskoczyła, musimy całą tą spinkę pociągnąć w stronę pasażera, żeby nam się ona zablokowała. Czyli zobaczcie, ciągniemy i gdy ją odpowiednio naciągniemy, wracamy z tą pinką w stronę kierowcy. Czyli robimy taki ruch do pasażera, lekko do góry i puszczamy ją, ona wraca na miejsce w stronę jakby kierowcy. Zobaczcie sobie. Tak powinna wyglądać dobrze założona zapadka. Teraz ta żarówka, jak widzicie, jest stabilna. Zobaczcie, prawidłowo zamontowana żarówka wygląda tak w gnieździe. Jest ona prosto do odbłyśnika. Teraz już mamy z górki, czyli robimy wszystko w odwrotnej kolejności. Zapinamy naszą wtyczkę. Montujemy naszą zaślepkę z uszczelką. Pierw zaczynając od strony tego zaczepu, czyli wkładamy to do naszej lampy. Teraz zapadkę. Pociągamy ją w stronę samochodu, w prawą stronę, czyli po prostu robimy wszystko w odwrotnej kolejności, czyli mocujemy sobie nasz akumulator, dokręcamy klemę plusową, klemę minusową, blokujemy tutaj akumulator poprzez podciągnięcie tego do akumulatora, dokręcamy śrubę, przekręcamy plastiki i to by było na tyle. Dziękuję za zobaczenie filmiku, zapraszam do lajkowania, subskrybowania oraz komentowania. Na razie.